No to jest mój drugi worek z trzeciej setki.
Dyszą wciąż kominy, zgroza sięga chmur, suszą się doliny, rzedną grzbiety gór.
Jest tego dużo, ale mam worki 160-litrowe i one wygrają z tymi śmieciami.
Zwiesił głowę mak polny i słonecznik też. Z nieba leci znowu kwaśny deszcz.
No a tu jeszcze jakieś takie druty powyciągałem tam z ziemi. I nie tylko druty, bo wyciągnąłem z ziemi jeszcze takie coś. O, te opony. No i biorę się do pracy dalej. No to jest to miejsce, gdzie ktoś sobie zrobił wysypisko. Ja je posprzątałem. I to są moje zdobycze.
Już oślepła sowa, taki mędrca los, ślimak rogi schował, słowik stracił głos.
Tam też leżą.
Ryby płyną do nieba, gdy kolejna z rzek zamieniła się w cuchnący ściek.
To wszystko jest z tego miejsca. 35 i 160 zwyciężyły z tym brudem, co tu leży.
Jeszcze dziś chwyćmy w dłonie zapachło, jeszcze dziś czystej wody weźmy stąd.
No, dzisiaj jest 31 sierpnia.
Jeszcze dziś posłuchajmy ptasich gniazd, zanim wszelki zginie po nich ślad.
No tutaj już kończę na dzisiaj, 1 września. Mam 19 worków. Mamy 2 września. O, to jest mój 65 worek, ten szósty. O, tutaj mam 76 napisane, no bo jeszcze 11 doszło teraz, poniedziałkowych. Tutaj mam jeszcze wczorajsze i
A co na to ludzie, a co na to my?
no tutaj dołożyłem jeszcze 9 worków.
W betonowych budach dożywamy dni, spełniamy złe myśli, ciągle mamy czas.
Mam już razem 85. No tutaj mam jeszcze 6 worków.
Jakby to nie dotyczyło nas.
Proszę, 6 to jest razem 91. No tutaj jeszcze dobrze do lasu nie wjechałem. Kończą się Dominice, stamtąd przyjechałem i trafiłem tutaj od razu na wysypisko śmieci. Tam gdzieś jest. Już pokazuję końcówkę, bo już 3 worki mam uzbierane z tego miejsca. No i jeszcze czwarty za chwilę uzbieram. 96 worek. Jestem tutaj na parkingu.
Tutaj niestety zakończyły się moje worki. 35. I śmieci aż podskoczyły z radości, że nie zostaną zebrane. Ale oto moja niespodzianka. Od kolegi dostałem 240. No i teraz zobaczymy śmieci, jak będziecie się cieszyć. A z 240 śmieci nie wygrają. No te 4 worki dołożyłem i to jest setka worków dla Polskiego Związku Piłki Nożnej.